Twój partner, twoja partnerka przestali o siebie dbać? Tłumaczysz to tym, że pewnie już im nie zależy na tej relacji, że spoczęli na laurach, że zrobili się leniwi, już się im nie chce. Ciekawe tylko, czy pytałaś, czy pytałeś, dlaczego jest w niej, w nim tyle zniechęcenia, tyle bezczynności. Ludzie dbają o siebie tylko wtedy, gdy mają do siebie szacunek i gdy czują, że osoby wokół nich, osoby im najbliższe, szanują je także. Zapytaj więc, dlaczego? Dlaczego nie dbasz już o siebie, kochana? Dlaczego nie dbasz już o siebie, kochany? Co mogłabym, co mógłbym dla ciebie zrobić? Przytulam, Iwona Kulwicka, Miłość po 40.